Cześć, siema, ja jestem Bruno i dzisiaj nagrywam kolejny filmik. I moi drodzy, zostawcie tak z pięć lajków, nie wiem, subskrypcję może, tak więcej. A pokażę wam teraz moje wszystkie super zinksy. Są teraz święta. Ogólnie już ja dostałem prezenty, no i jednymi z prezentów są zinksy. Tak więc ogólnie bardzo bym chciał, żebyś zostawił łapkę w górę, subskrypcję oczywiście teraz i w ogóle wy, wyświetleń, żeby było jak najwięcej. No, to zaczniemy. Tutaj mam ten bota. Ja mam tylko jednego ogólnie bota. Iron Puncha. Iron Punch razem z ulepszonym Hollywody. Trafiłem go z normalnym Wadwiderem, z tą deseczką o tą. O tą. Widzicie? Ale postanowiłem, że lepiej by było, jakby było na obrazku Iron Punch. Mam dwóch z innych serii. Ogólnie to jest z czekoladowej serii, już dostępna ogólnie czekoladki, w czekoladkach, w, w Kinder Niespodzianka Zingsów. Takiego trafiłem. Jajeczko. I ogólnie czekajcie. On jest chyba z drugiej, z drugiej serii, nie wiem, bo się wymieniłem z kolegą ogólnie. Teraz czas na to. Mam tutaj takie zinksy ogólnie. I ogólnie tu, na przykład mam to Axel Cuta. Nie chcę wam ten, ale tutaj mam naprawdę dużo zinksów dość. Mam tutaj jeszcze dwa srebrne, Lucky Eyes i Rad Wheels. Mam jeszcze Maxa Triggers. Yy, mam jeszcze Maxa Triggers yy, i tego, i Silver Ditsa. I też mam tego Wizo. I to są ze sliderami. I mam tego Gold Stara. Gold Stara, jednego ze złotych. I moje powtórki to właśnie oni. Trzymajcie się, ludzie. Papa.